Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj taka sytuacja, niestety pogoda niesprzyjająca, lekki mrozik, no coś tam może lekko jest jeden stopień na plusie, no ale trzeba zmienić żaróweczkę stop w tym oto Fordzie C-Max. Także co musimy zrobić? Niestety trzeba zdemontować słupek, zestawik żarówek. Demontujemy słupek, wtedy od spodu dochodzimy do lampy, no i wymieniamy żaróweczkę.
Także rozpoczynamy naszą pracę od zdemontowania osłonki naszego słupka. Po chwili i kilku ruchach delikatnie odczepiamy zaczepy, które go najzwyczajniej trzymają. Wtedy będziemy mieli dojście do śrubki trzymającej naszą żarówkę. Sprawdźmy sobie jeszcze, która z żarówek nie świeci. Jest to, jak widzicie, u mnie prawa górna żarówka, abyśmy wiedzieli, gdzie mamy wymienić, ponieważ po odłączeniu już nie będziemy mogli zweryfikować tej kwestii. Odkręcamy trzymającą śrubkę, jest ona właśnie w takiej formie plastikowej, podłużnej, motylkowej i uważajcie, abyście jej nadzwyczajniej nie zgubili, ponieważ problem będzie, aby dopasować tutaj cokolwiek innego, a jeśli wpadnie poza obszar tego słupka, no to będziecie mieli problem z jego wyciągnięciem. Druga śrubka znajduje się w bagażniku przy schowku na jakieś przybory. Jak widzicie, musicie odsłonić ten schowek i tam praktycznie jest ona niewidoczna, żeby dojrzeć ją gołym okiem. Na wyczucie palcami musicie wyczuć tą śrubkę, no i najzwyczajniej ją odkręcić delikatnie, tak jak mówiłem, aby przy końcówce przytrzymać ją, aby nie wypadła Wam poza ten słupek, ponieważ będzie czekało Was najzwyczajniej demontowanie całej tapicerki plastikowej waszego samochodu, aby znaleźć tą śrubeczkę, bo tak jak mówiłem, dopasowanie jej jest dosyć trudne. Teraz już nic nie powinno trzymać naszej lampy, są jeszcze zaczepy i śruby, które trzymają w poziomie naszą lampę, więc delikatnie ją odczepiamy od naszej karoserii samochodu. No i pamiętamy o odłączeniu wtyczki do światła, która dochodzi do naszej żarówki, do naszej całej lampy, aby najzwyczajniej całość sobie móc swobodnie rozkręcić, ponieważ tu nie ma jakby specjalnie miejsca, aby dojść do tej żarówki bez odłączenia tej wtyczki. Ale nie jest to zbyt problematyczne, także zabierzcie się za odłączenie tej wtyczki. Jak widzicie, ja też to wykonywałem po raz pierwszy i orientacyjnie najzwyczajniej musiałem dojść do tego, w jaki sposób wymienić tą żaróweczkę. Także będziecie mieli, myślę, ułatwioną bardziej sprawę, jeśli obejrzycie właśnie mój odcinek. I w tym momencie zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Dajcie łapeczkę w górę, jeśli podobają Wam się moje odcinki na kanale Fajna Telewizja. Następną czynnością jest odkręcenie osłony, która osłania wszystkie nasze żarówki znajdujące się w lampie. Tutaj posłużymy się śrubokrętem krzyżowym. Są trzy śrubeczki, które musimy odkręcić, aby dostać się do naszej przepalonej żarówki. Oczywiście tutaj z pomocą nadeszła dłoń ojcowska, która przyniosła nam śrubokręt krzyżowy. Dzięki niemu praca idzie o wiele szybciej. Także odkręcamy osłonkę i trzy śrubeczki, które ją trzymają. Tutaj nie powinno być jakiegoś większego problemu, żeby je odkręcić. Nie są to jakieś mocne siły, ani też nie dostaje się tu specjalnie wilgoć, żeby te śrubki były jakieś pordzewiałe i był problem z ich odkręceniem. I teraz uważajcie przy ściąganiu na uszczelkę gumową. Jak widzicie, otacza ona całą osłonkę, szczególnie przy zakładaniu montażu waszej, waszego panelu z żarówkami, aby ostrożnie założyć je z powrotem. Wykręcamy żarówkę, która jest wadliwa, czyli przepalona, jak widzimy, nawet lekko zczarniała. Sprawdzamy dokładnie jej oznaczenie, aby dopasować taką samą żarówkę, jaka najzwyczajniej była. Na boku żaróweczki powinno być to opisane, jaką żarówkę mieliśmy. Sprawdźcie w szczególności oznaczenie E i ilość wat, jakie są na niej opisane. I taką żarówkę sobie załóżcie ponownie, oczywiście sprawną. Tutaj polecam, aby nie dotykać żaróweczek gołymi rękoma, ponieważ tłuste ślady na osłonie żarówki, tej szklanej, nie wpływają zbyt pozytywnie na jej późniejszą pracę. Wciskamy naszą żarówkę w miejsce, w którym była przepalona żaróweczka, więc tam też znajdzie się nowa, na nowo świecąca i działająca następnych kolejnych kilka lat. Przynajmniej mam taką nadzieję, że nie będzie z nią problemu, bo jak widzicie, jest tutaj trochę trudniejsza kwestia, jeśli chodzi o wymontowanie i wymianę tej żarówki, niż się to odbywa z przodu. Jeśli nie widzieliście odcinka z wymiany żaróweczki przedniej, świateł mijania, to zobaczcie w zakładce wideo, znajdziecie odcinki, które dla Was nagrałem. Jak widzicie, dokręcamy osłonkę, następnie wciskamy wtyczkę do żaróweczki i możemy zamontować całą naszą lampę z powrotem na wysokości słupka naszej karoserii, tak aby wszystko ponownie spasowało się tak, jak to było przed montażem. Także ostatnie nasze ruchy w wymianie naszej żarówki i z ostrożnością, bez pośpiechu przede wszystkim przy tych wymianach, ponieważ są tutaj elementy plastikowe stykające się z metalem, które mogą najzwyczajniej się odłamać, ponieważ jeśli za mocno gdzieś coś dopchniecie, możecie uszkodzić wasze zaczepy, elementy, różne lampy, więc będzie wtedy problem, aby to wszystko trzymało się na swoim miejscu. No i w odwrotnej kolejności, czyli następnie dokręcamy naszą lampę spod spodu od strony słupka, tą właśnie śrubką. Tu też utrudnienie, żeby nie ubrudzić naszego szalika Polski, który każdy powinien mieć na swojej półeczce w bagażniku, więc uważamy na tą kwestię i dalej dokręcamy nasze śrubki, tak jak to czyniliśmy przy ich odkręcaniu. I tak samo to się odbywa w bagażniku, czyli dokręcamy śrubeczkę, która trzyma od dołu naszą lampę. I tak jak mówiłem, jest ona na wyczucie rąk. Montujemy klapkę od schowka, następnie osłonka słupka. Jak widzicie, pan w marynareczce już czeka gotowy do akcji, aby wdusić nasz stop. Także prosimy go o pomoc i naciskamy stop. Jak widzimy, spalą się obydwa światła stop, prawe i lewe, czyli nasza praca nie poszła na marne i kolejna naprawa zakończyła się sukcesem.
Tak jak widzieliście na filmiku, wymiana żarówki w Focusie C-Max wiąże się z tym, że musimy zdemontować osłonę słupka, no i tam dosyć ciężkie jest dojście do śrubek. No poza tym dalsza część rozmontowania lampy, no to trzy śrubki na śrubokręt krzyżowy, więc z tym nie ma problemu. Wymieniamy żarówkę, żaróweczka E jeden, dwudziestowatowa. Także kierunki, czyli światła pozycyjne, tak samo wymieniamy w ten sam sposób, bo jak już zdejmiemy lampę, mamy dostęp do wszystkich tych żaróweczek. Subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi odcinkami, które będą sukcesywnie na pewno się pojawiały na moim kanale Fajna Telewizja. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!